Dzięki drzewom, które się zachowały i starym mapom wiemy, że jest to wbrew pozorom mauzoleum rodziny Ziethenów i Schlichtingów, spokrewnionej z Schaffgotschami, pochodzącej z naszych cieplic. Schlichting był zasłużonym taktykiem wojennym. Przyjechał tutaj prawdopodobnie na starość, osiadł i tutaj zmarł i został pochowany. Wcześniej rzeka nie przebiegała tak blisko, miała trochę inny nurt i może to miejsce było bardziej miejscem spacerowym i takim punktem wycieczkowym. No teraz wygląda przerażająco i straszy. Część udało nam się zabezpieczyć tych najdrobniejszych elementów, które jeszcze miały napisy i przydadzą się w rekonstrukcji późniejszych tablic. Swastyki powinniśmy już nie reagować jakoś żywo na to, ponieważ to, to nie pierwszy raz, kiedy o tym rozmawiamy i spotykamy je znowu. Mam nadzieję, że uda nam się w tym roku do wakacji przewieźć wszystko i złożyć. W przyszłości będzie to udostępnione w lapidarium, o którym myślimy, i zabezpieczymy, przedstawimy historię tej rodziny i będziemy mogli też powiadomić spadkobierców, którzy wiem, że szukają od kilku lat miejsca pochówku swojej rodziny. Jeżeli chcemy przenieść płyty i to miejsce uporządkować, zostawiając je w jakimś ładzie, będzie musiała być przeprowadzona ekshumacja i szczątki złożone na cmentarzu, najlepiej komunalnym, z udziałem rodziny, ale tutaj na pewno na tym etapie powiadomiona już będzie rodzina i decyzję będą, będziemy musieli podjąć wspólnie. Nie można jednak dopuścić do tego, aby te szczątki walały się tutaj i były wykopywane i bezczeszczone. Ludziom należy się szacunek i pamięć i to jest naszym głównym mottem w działaniach. No i jak najmniej takich sytuacji życzylibyśmy sobie.